Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, Towarzysz Gugała. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o tym, jak to wygląda to wędkarstwo z młodzieżą, jak zachęcić młodzież do wędkowania i czy warto w ogóle. Dzisiaj akurat jestem na wodach Stowarzyszenia Stawy Cietrzewia z Karolkiem. Karol, przywitaj się.
Cześć.
<laughs> A pilnujesz wędki?
Nie.
Sama się pilnuje, a jak nam karp wciągnie, to co będzie?
No to twoja wina.
Moja wina? Przecież ty miałeś teraz pełnić dyżur na stróżówce przy wędce.
Ale ty mi nie przypomniałeś.
Zapomnieliśmy zabrać dzisiaj skrzyni z narzędziami i Karolowi jedna duża ryba urwała na baciku 4-metrowym haczyk i później mu jeszcze jedna ryba urwała na jednej gruntówce, więc nie mamy żadnego już haczyka zapasowego. No i została nam ostatnia gruntówka, ale zaraz będziemy zwijali się do domu. Kilka rybek udało się złowić, trochę płoci, trochę krąpi, jakieś liny, być może jakieś karpie właśnie te, które nam tutaj haczyczek urwały. Zdarza się to czasami niestety. I tak sobie tutaj spędzamy popołudnie. Wiecie, teraz jest trochę kontrowersji wokół tego wędkarstwa, gdyż zaczynają się wypowiadać ekolodzy, politycy i różne inne osoby, że wędkarstwo powinno zostać zakazane. Nie chcę się w to zagłębiać, ale generalnie osoby, które tak uważają, to najlepiej niech się gdzieś na łąkę albo do lasu wyprowadzą i zajmą się uprawianiem zboża i to tak niech się starają bezinwazyjnie dla przyrody, gdyż wszystko, co na co dzień robią, elektronika, której używają, auta, którymi jeżdżą, samoloty, którymi latają, no też czynią jakąś szkodę w przyrodzie. W wędkarstwie jest podobnie, ma to pewne plusy, minusy, jest to sport, hobby, rekreacja, którą no zwłaszcza u nas w Polsce praktykuje się z dziada, pradziada, jeśli jest to robione z rozsądkiem. Nie wydaje mi się, żeby to był jakiś wielki uszczerbek dla przyrody. Można by było o tym długo dyskutować. A jeszcze tak w ramach ciekawostki właśnie z dziada, pradziada, to mój dziadek, który, świętej pamięci, który urodził się w 907 roku, przeżył dwie wojny światowe, parał się na przykład połowem ryb na sieci. To były takie czasy, gdzie bieda piszczała głośniej niż psy szczekały. No i mój dziadek sam plótł sieci własnoręcznie, później odławiał ryby, później te ryby sprzedawał lub wymieniał na inne towary i to był między innymi sposób, żeby sobie poradzić w czasach, w których, miejmy nadzieję, nigdy nie przyjdzie nam się czy podobnych znaleźć. Teraz co do wędkarstwa. Słuchajcie, ja tak, jeżeli chodzi o Moich dwóch synków nigdy nie starałem się ich na siłę ciągać na ryby już od momentu, jak tylko zaczęli chodzić. Zawsze gdzieś to wędkarstwo oczywiście nam towarzyszyło też od najmłodszych lat. Pamiętam starszego syna, jak próbowałem pierwszy raz zabrać na zasiadkę taką wiślaną na gruncik, tam miał około 2-3 lat, to wlazł mi do rzeki, oczywiście w butach do kolan. Na drugi raz, pamiętam, założyłem mu gumaki, to wlazł mi do pasa, a to po prostu czasami wystarczy sekunda gdzieś się odkręcić, żeby małe dziecko władowało się do wody i nie daj Boże jakieś zrobiło krzywdę sobie. No może to różnie bywać, więc moim zdaniem, ja oczywiście mówię na podstawie swojego doświadczenia, wydaje mi się, że na wszystko w życiu musi przyjść czas i tak małych szkrabów ja starałem się na ryby nie zabierać, nie ciągać ze sobą po nockach, po zasiadkach. Oczywiście raz na jakiś czas gdzieś te wypady się zdarzały, ale prawdopodobnie będzie to tak, że tak małe dziecko zbyt dużo się nie nauczy. W tym deficycie czasu, który mamy aktualnie, no wiecie, młodzi ludzie dużo pracują, dzieci się uczą, szkoły, przedszkola, tego czasu na wędkowanie nie ma zbyt dużo. Karol, pilnujesz? To stracicie sporo tego cennego czasu na denerwowanie się i naprawianie problemów. Natomiast jak już dziecko ma te kilka lat, powiedzmy 6, 7, 8, 9, 10, bardzo szybko złapie, co z czym się je i na czym wędkowanie polega. Będzie dużo rzeczy robić samodzielnie. Wy będziecie mieli też przestrzeń w tym wędkowaniu dla siebie i dziecko dla siebie. Najszybciej, najłatwiej zarazić dziecko właśnie tak jak ja to robię, dzięki wodom Stowarzyszenia Wędkarskiego Stawy Cietrzewia. Aktualnie myślę, że w każdej gminie, powiecie, miasteczku gdzieś się znajduje jakieś stowarzyszenie, właśnie jakaś woda gminna, jakaś wiejska, wiecie, jakaś pożwirowa woda czy stawy, gdzie można się zapisać i mieć duże szanse na to, żeby fajnie z dziećmi spędzić czas. No, jeżeli chodzi o takie wody ogólnodostępne, tak zwane związkowe, z tym rybostanem różnie bywa i nie jest tak łatwo jak kiedyś za moich czasów, gdzie prymitywnym sprzętem byle gdzie, byle jak, byle czym łowiło się nierzadko bardzo fajne ryby i w takich ilościach, że czasami nie dało się po prostu na dwie wędki łowić. W dzisiejszych czasach wydaje mi się, że coraz ciężej o takie wody szeroko pojęte związkowe. Natomiast jeżeli chcecie właśnie dziecko zarazić tym łowieniem ryb, holowaniem, obsługą tego całego sprzętu, wyczepianiem, pielęgnowaniem środowiska, to takie wody właśnie różnego rodzaju stowarzyszeń, zrzeszeń, gmin, miast, wsi będą idealnym poligonem. Wystarczy wśród znajomych popytać, czy na Facebooku poszukać, czy rozejrzeć się po tak zwanym rejonie i bliżej lub dalej gdzieś taką wodę na pewno koło siebie macie. Nie jest to oczywiście też tak, że Karol, widziałeś, ekipa sprzątająca przyleciała.
No.
Gołąbki przylatują, żeby wyżerać, wyjadać resztki gdzieś tam zanęty, czy jakiejś kukurydzy rozsypanej. Widzicie, w przyrodzie nic nie ginie i każdy <laughs> swoje potrzeby gdzieś tutaj jest w stanie zaspokoić. Karol się jeszcze tam zanętami bawi, a gołąbek już czeka na lunch. Pewnie jak się Karol... A czemu ty, Karol, zanęty jeszcze rozrabiasz? No zaraz będziemy kończyć.
No jest mało.
Mało zanęty? Okej, no dobra. To tylko nie wejdź do wody. Więc to też nie jest tak, że w takiej wodzie zawsze i o każdej porze złowicie rybę. Natomiast całkiem inną macie, inne takie podświadome podejście do tego, wiedząc, że ta ryba w tej wodzie jest i te dziecko ma dużą szansę, żeby właśnie zaszczepić się, zarazić, nie znudzić się tym wędkowaniem. Pewnie wielu z Was zauważyło, że dzieci bardzo szybko się nudzą. Jak pojedziecie na ryby gdzieś godzina, dwa, dwie, trzy, nic się nie dzieje, no to zaczyna się marudzenie. Więc młodsze dzieci dużo łatwiej zaszczepić takim wędkowaniem na wodach różnych stowarzyszeń, tak jak właśnie te stawy cietrzewia, gdzie wody są w idealnym stanie, zadbane, przygotowane dla wędkarzy. Nie ma absolutnie do czego się przyczepić. Można miło, sympatycznie połowić sobie ryby i spędzić czas na łonie przyrody. Metody, od jakich warto by było zacząć, to tak jak pewnie większość z nas wędkarzy przechodziła od bacika coraz dalej, coraz dalej. Bacik tak zwany, czyli prosta wędka bez przelotek przy małych, mniejszych dzieciach, tak jak Karol ma 6 lat, co prawda nie widać po nim, bo w przedszkolu to wygląda, jakby nie zdał ze dwa razy, ale takie dzieci sześcioletnie bacikiem czterometrowym bardzo łatwo jest nauczyć machać. Jest zestaw prosty do złożenia, nie mamy tutaj żadnych praktycznie skomplikowanych elementów i od bacika bardzo łatwo zacząć. Też nie chodzi o to, żeby to nasze dziecko od razu gdzieś tam biło rekordy, łowiło wielkie ryby. Niech spokojnie uczy się pokory, trenuje na mniejszych rybkach i później dokładamy, jak już opanuje bacika, to może zestaw odległościowy ze spławikiem, to już można tutaj wtedy też zacząć bawić się gruntówkami, gdzie to łowienie też jest dość proste w obsłudze, gdzie już mamy szansę złowić dużo większą rybę, podnieść sobie poprzeczkę wyżej. Ze spinningiem bywa różnie. Też najłatwiej by było zacząć uczyć dziecko od ultralighta. Im będziemy, tak?
Tata.
No piękną zanętę zrobiłeś. Wygląda jak plastelina trochę, co?
No, ale z ziaren.
Z ziarenek. To trochę tam podnęć i zaraz będziemy kończyli.
Chyba.
Jeżeli chodzi natomiast o spinning, oczywiście z ultralightem będzie nam najłatwiej, gdyż na małe przynęty generalnie najszybciej i w większości wód uda nam się coś złowić. No powiedzenie jest takie, że kto gra grubo, wygrać musi, ale zazwyczaj zeruje. Natomiast jak mamy małe przynęty, cienkie zestawy, to czy jakiś okonek, czy nawet X ultralightowe zestawy do połowu białorybu już nam pozwolą też młodzież zarazić, tak żeby się nie znudziła spinningowaniem, a coś tam wędką bujnęło w międzyczasie. Jest też przestrzeń na to, żeby wytłumaczyć pewne sytuacje, że to nie jest tak, że drapieżnik zawsze bierze, że są pory roku lepsze i gorsze, pory dnia są lepsze i gorsze. Jest dużo czynników, które na to wpływa. W międzyczasie dziecko będzie sobie od okonków uczyło się łowić do coraz grubszych ryb.
Tata.
Trolling też jest takim <laughs> dość, dość wdzięcznym tematem do nauki wędkowania młodzieży, żeby coś tam kijem bujnęło, szarpnęło, no bo tu w zasadzie no, też nie jest trolling banalnie łatwy, tak? Ale mamy dużą szansę złowić rybę z osobą, która no, nie radzi sobie jeszcze z rzucaniem, z łowieniem z tak zwanej łapy. Ogólnie wędkarstwo nie jest trudne, jeżeli wejdzie się już na pewien pułap, połapie te wszystkie układanki, klocki, to już później tak naprawdę nie da się przeskoczyć pewnego pułapu i tylko ilość czasu spędzanego nad wodą będzie decydowała o tym, ile i jakich ryb będziecie łowili. To tak w telegraficznym skrócie, jeżeli chodzi o nowa wędka, żeby ci nie odpłynęła, Karolek.
Tata, nowa wędka.
Już za sekundę kończymy. Tak w telegraficznym skrócie kilka informacji. Ja już z dziećmi drugi sezon tutaj urzędujemy, przy okazji takie małe lokowanie produktu. Nie jest wcale Czasami nie jest łatwo się dostać na takie wody stowarzyszeń, czy gmin, czy jakichś wiejskich kółek, gdyż no, chętnych jest dużo, a pewne są ograniczenia pojemnościowe, ale warto popytać, poszukać i od takich wód zacząć łowienie z dziećmi, a później podnosić poprzeczkę. To ryba czy gołąb w zestaw wpadł?
Gołąb.
Dobrze, będziemy kończyli. Też gdzieś tam na horyzoncie daleko jakieś ciągną, tak palcem niezgrabnie pokażę, deszczowe chmury, więc niebawem zacznie padać. My już mamy tylko jedną wędkę dzisiaj do zwinięcia, a Wy, jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie śmiało w komentarzach. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Karol, pomachasz naszych widzów? I co się mówi na do widzenia? Do widzenia.
Do widzenia.
<laughs>